Cześć, merhaba, ja mam na imię Blanka i witam Was na moim kanale Pod tureckim słońcem. Dzisiaj przygotowałam dla Was taki vlog typowo mówiony, a poruszę kwestię, z którą bardzo często spotykam się na różnego rodzaju forach internetowych. Mianowicie wiele osób zainteresowanych jest, w jaki sposób wypożyczyć auto w Turcji. Oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie po sobie jakikolwiek ślad w postaci komentarza, lajków czy zaobserwowania mojego profilu, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zanim zacznę opowiadać o szczegółach wynajmu auta w Turcji, ja bym chciała od siebie dodać jedną rzecz. Ja rekomenduję wynajem auta w Turcji tylko tym osobom, które naprawdę swobodnie czują się za kierownicą i które posiadają pewne doświadczenie w prowadzeniu samochodu. Dlaczego? Dlatego, że w Turcji styl jazdy jest bardzo odmienny od tego w Polsce, niestety na niekorzyść. Rzadko tutaj przestrzegane są przepisy ruchu drogowego. Kierowcy jeżdżą w sposób brawurowy i według mnie dość niebezpieczny. Tutaj naprawdę trzeba być bardzo skupionym na jeździe i mieć oczy dookoła głowy, a także analizować to, co się dzieje na drogach. W Turcji bardzo często spotkacie się z przejeżdżaniem na czerwonym świetle, z niezachowaniem odpowiedniej odległości, bezpiecznej odległości między pojazdami, z jazdą z nadmierną prędkością i właśnie z takim niebezpiecznym wyprzedzaniem, niebezpiecznymi manewrami. Ja uważam, że najgorszymi kierowcami w Turcji są kierowcy taksówek oraz skuterków, którzy uważają się tutaj za panów dróg, no i szczególnie na te osoby musicie w Turcji uważać. Ale uważajcie także na pieszych, ponieważ przechodzą oni na czerwonym świetle albo przechodzą w takich miejscach niedozwolonych, często bardzo słabo oświetlonych, szczególnie ma to miejsce właśnie w turystycznych miastach, takich jak Alanya. Ja po Turcji jeżdżę od mniej więcej 2 miesięcy, no i nauczyłam się pewnych zasad i właśnie się teraz nimi z Wami podzielę. Pierwsza jest taka, że nie ma co za szybko zmieniać pasa ruchu, jak chcecie skręcić w prawo. Najczęściej na prawym pasie zaparkowane są oczywiście w sposób nieprawidłowy samochody, no i jak zmienicie ten pas, to zostaniecie przyblokowani. Druga kwestia, tureccy kierowcy są bardzo niecierpliwi i używają Sposób nadmierny klaksonów. Mi się na przykład zdarzyło zatrzymać, wyjeżdżając z drogi podporządkowanej, tak żeby się rozglądnąć dookoła, czy nic nie jedzie. No i już kierowca, który stał za mną, po prostu zaczął trąbić. Byłam również świadkiem odtrąbienia kierowcy, który zatrzymał się celem przepuszczenia pieszych na drodze. Dlatego, będąc kierowcami w Turcji, pamiętajcie, aby sprawdzać lusterko wsteczne, żeby ktoś przypadkiem po prostu nie wjechał Wam w tył, kiedy się zatrzymacie albo na czerwonym świetle, albo przepuszczając pieszego. Kolejna sprawa, nauczyłam się, że w Turcji jeździ się zderzak zderzak. Ja tak nie jeżdżę, ale przez to, że zachowuję pewną odległość między samochodami, w 90% przypadków po prostu ktoś wjeżdża mi przed maskę. Bardzo często w ogóle nie sygnalizując tego kierunkowskazem, nawet wtedy, kiedy nie ma tam wystarczająco miejsca dla tej osoby, to i tak ona po prostu wciśnie mi się przed tą maskę, dlatego tu musicie być na takie sytuacje przygotowani. Co jeszcze? Bardzo często zdarza się, że w ogóle skręcają w lewo z prawego pasa. Także no, jazda w Turcji po prostu jest no, całkiem inna i zaskakująca. Możecie również być świadkami takich sytuacji, gdzie dzieci są przewożone bez fotelika, albo gdzie na skuterze poruszają się po prostu całe rodziny, łącznie z niemowlakami trzymanymi na rękach. Jeżeli już się zdecydujecie na to, aby prowadzić samochód w Turcji, to na pewno będziecie pozytywnie zaskoczeni infrastrukturą drogową. Drogi są tutaj naprawdę dobrze rozbudowane, wielopasmowe, nawierzchnia jest bardzo dobrej jakości i często na przykład takie utwardzone drogi możecie również spotkać na wsiach. Ja mam wrażenie, że te drogi niejednokrotnie są lepszej jakości niż drogi w polskich miastach. Z mojego doświadczenia w Turcji bardzo często nie stoją takie fotoradary jak u nas w Polsce, robiące Wam zdjęcie, jeżeli jedziecie z nadmierną prędkością. Tutaj często po prostu na poboczu jest zaparkowany samochód nieoznakowany. No i tu możecie się naprawdę zdziwić po powrocie, że otrzymacie jakiekolwiek mandaty. Także uważajcie, często jest informacja o tym, że gdzieś w najbliższym odcinku będzie kontrola drogowa. No dobra, Czyli tak, już się zdecydowaliście na to, że wypożyczycie ten samochód. W Turcji odległości między różnymi zabytkami, między fajnymi miejscami są znaczne. Pamiętajcie, że Turcja jest około 2,5 razy większa od Polski, także posiadanie samochodu naprawdę ułatwia zwiedzanie i jest bardzo wygodne. Jeżeli przyjedziecie do Turcji, do takich typowo turystycznych miejsc, jak na przykład Alanya, Stambuł, to nie będziecie mieć najmniejszego problemu ze znalezieniem firm, które oferują usługi wynajmu samochodów. Samochód możecie już wynająć na lotnisku, tam zazwyczaj są takie większe sieciówki, natomiast ja się skupię głównie właśnie na tych firmach lokalnych. Ja i oczywiście się skupię na Alanii, ponieważ to tutaj mieszkam od 2021 roku. Celem zasięgnięcia informacji ja wybrałam się do firmy Uzbey Car Rental, aby podpytać o aktualne ceny i aby podpytać o wszelkie szczegóły dotyczące wynajmu samochodu. Ja mieszkam w Alanii przy hotelu Blue Star, który jest hotelem bardzo popularnym wśród Polaków. Do morza mam około jakieś 8 minut spacerkiem i po drodze mijam może jakieś 5 firm, u których mogłabym właśnie wypożyczyć auto. Także jak widzicie, ta usługa jest tutaj naprawdę powszechna. Często ci pracownicy dobrze znają język angielski, także jeżeli posługujecie się językiem angielskim, nie będziecie mieć najmniejszego problemu z zawarciem właśnie umowy najmu. Jeżeli chodzi o firmę, do której ja poszłam, Uzbey Car Rental, ona znajduje się w centrum Alanii, przy jedynym w mieście aquaparku, także jeżeli byście chcieli tam zajrzeć, to myślę, że z łatwością zlokalizujecie właśnie siedzibę tej firmy. Także zacznijmy od tego, co pewnie Was najbardziej interesuje, czyli cen. Oczywiście na cenę wynajmu będzie miało wpływ bardzo wiele czynników, przede wszystkim typ, marka pojazdu, który będziecie wynajmować, ale średnio, jeżeli chcielibyście wynająć samochód osobowy, jest to cena około 50 euro za dzień. Jeżeli myślicie o wynajmie samochodu takiego nieco większego, na przykład z 9 siedziskami, to jest cena około 80 euro, natomiast skuterki to jest cena 25 euro za dzień. Widziałam, że niektóre firmy oferują wynajem skuterków na godziny i cena tam była podana 5 euro za godzinę. Jeżeli się zdecydujecie na wynajem samochodu na dłuższy okres, na przykład tygodniowy, możecie liczyć na otrzymanie dodatkowego rabatu. Takie lokalne firmy najczęściej preferują zapłatę gotówką. Tutaj możecie oczywiście zapłacić lokalną walutą, czyli lirami tureckimi, ale chętnie przyjmowane jest również euro czy dolary. Natomiast takie sieciówki zazwyczaj również wymagają od Was posiadania karty kredytowej. Oczywiście ta cena jest bazowa i do niej należy doliczyć dodatkowe koszty. Na pewno musicie być przygotowani na konieczność wniesienia depozytu. Wysokość depozytu może być różna w zależności od firmy, gdzie wypożyczacie auto. W Özbey Car Rental ten depozyt był w wysokości 100 euro, płacony jednorazowo, czyli uważam, że no nie tak dużo. Co to jest w ogóle za kwota? No, ją wpłacacie przy wynajmie samochodu, a potem ta kwota jest Wam zwracana przy zakończeniu usługi i oczywiście zdaniu pojazdu. Z tej kwoty pobierane są na przykład koszty drobnych uszkodzeń, do których doszło podczas Waszej podróży po Turcji, ale także na przykład jeżeli dostaniecie mandat za przekroczenie prędkości albo opłaty drogowe. W Turcji część dróg objęta jest obowiązkiem opłaty i tutaj jest taki system, który sczytuje dane z waszej tablicy rejestracyjnej albo za pomocą naklejki, która znajduje się na przedniej szybie samochodu. I te wszystkie koszty są właśnie pobierane z tej kwoty depozytu. Następnie dodatkowo płatne mogą być takie usługi jak na przykład wynajem fotelika dla dziecka i to jest, z tego co wiem, cena 5 euro, albo na przykład dodanie do umowy dodatkowego kierowcy. Słuchajcie, zazwyczaj jak, to nie tylko w Turcji, jak wynajmujecie samochód, to jest tylko jedna osoba wskazana w umowie, która może prowadzić ten pojazd. Natomiast jeżeli byście chcieli właśnie rozszerzyć tę umowę o dodatkową osobę, to często jest to po prostu dodatkowo płatne. Taką kwestią, którą koniecznie musicie sprawdzić w umowie, to jest ubezpieczenie. Ubezpieczenie może być bardzo podstawowe w tej umowie i czasami warto opłacić dodatkowo, żeby właśnie rozszerzyć tą umowę, maksymalnie ją rozszerzyć. Dlaczego? Ponieważ często te umowy, te ubezpieczenia dotyczą tylko naprawdę takich ciężkich wypadków, a wówczas kiedy dojdzie do jakiegoś lżejszego uszkodzenia, po prostu wy musicie koszty pokryć z własnej kieszeni.
co może być nieopłacalne tutaj dla Was. Dlatego ja zalecam, żebyście właśnie zapoznali się, jaka jest ta kwota, którą musicie ewentualnie z własnej kieszeni tutaj przeznaczyć, co taka polisa tak naprawdę obejmuje, czy kradzież samochodu, czy właśnie jakieś większe wypadki, czy na przykład jakieś drobne uszkodzenia również. Jeżeli będziecie pod wpływem alkoholu i spowodujecie wypadek, to to ubezpieczenie po prostu tego nie pokryje. Zasada piłeś, nie jeść jest uniwersalna i funkcjonuje na całym świecie. Jakie dokumenty należy przygotować celem wypożyczenia auta? Na pewno musicie mieć ważny paszport albo dowód osobisty, w zależności od tego, na jakim dokumencie wjechaliście do Turcji, a także oczywiście polskie prawo jazdy. Jeżeli przyjeżdżacie do Turcji tylko na taki krótki okres urlopowy, to wasze polskie prawo jazdy będzie jak najbardziej wystarczające, ale jeżeli planujecie tutaj spędzić na przykład dłużej niż 6 miesięcy, to musicie przed przylotem również wyrobić sobie międzynarodowe prawo jazdy. Takie międzynarodowe prawo jazdy możecie wyrobić na podstawie konwencji wiedeńskiej albo genewskiej. Turcja jest stroną w obu tych konwencjach, czyli możecie albo na podstawie konwencji wiedeńskiej, albo genewskiej. Ja osobiście zdecydowałam się na wyrobienie dokumentu na podstawie konwencji wiedeńskiej, z tego względu, że taki dokument ważny jest przez 3 lata, a na podstawie konwencji genewskiej tylko rok. Gdzieś tam czytałam na forach, że rekomenduje się wyrobienie dwóch dokumentów, tak na wszelki wypadek. No, ja się nie mogę ogólnie do tego odnieść, z tego względu, że ja miałam kilka tutaj kontroli policji, ale zazwyczaj jak się uśmiechałam, witałam się po turecku, to mnie puszczali, nie sprawdzali moich dokumentów, ale wydaje mi się, że nie powinno być tutaj problemu właśnie z tym, że mam tylko jeden ten dokument, chociaż tu jest Turcja i w Turcji wszystko jest możliwe. Także pamiętajcie, że polskie prawo jazdy bez międzynarodowe, nie, inaczej, międzynarodowe prawo jazdy, jeżeli nie posiadacie ze sobą polskiego prawa jazdy, nie jest respektowane, musicie posiadać te dwa dokumenty ze sobą jednocześnie. Jeżeli chodzi o wynajem auta, mogą tutaj być pewne obowiązki jeszcze wskazane, zasady, na przykład długość posiadania prawa jazdy. Często to jest minimum 2 lata właśnie posiadania takiego prawa jazdy, więc jeżeli jesteście świeżakami w tym zakresie, no możecie mieć problem z wynajęciem samochodów. No a jakie samochody w ogóle są dostępne do wynajmu? No ja tutaj się śmieję, że białe.
Biały z tego względu, że mamy taką pogodę, jaką mamy, jest duże nasłonecznienie, jest gorąco. Natomiast wypożyczyć możecie najczęściej samochody takie ekonomiczne, jak na przykład Fiat Egea, Fiat Linea, Hyundai i20 czy Renault Clio. Zazwyczaj samochody te posiadają skrzynię automatyczną. W Uzbey Car Rental na stanie mieli 22 samochody do wypożyczenia i tylko jeden miał skrzynię manualną, z tego względu, że tłumaczono mi, że automaty są jakby no, takie wygodniejsze w prowadzeniu, w podróżowaniu. Samochody mogą mieć silniki benzynowe albo możecie wynająć diesla. To co wiem, niektóre firmy różnicują kwotę właśnie wynajmu samochodu w zależności od tego, czy to są samochody benzynowe czy diesle. Od razu powiem, że często te samochody, które odbieracie, one są o prawie pustych bakach, dlatego od razu musicie pojechać i je zatankować i również w takim stanie powinniście oddać samochód. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego filmu o tym, jak się tankuje w Turcji, to zapraszam do oglądania, ponieważ są pewne rzeczy, o których musicie tutaj wiedzieć. Przede wszystkim to, że w Turcji nie tankujecie sami. Oczywiście, jeżeli będziecie wynajmować auto, zanim wyjedziecie z terenu firmy, koniecznie sprawdźcie stan techniczny tego auta. Sprawdźcie, czy na desce rozdzielczej nie świecą się jakieś niepokojące kontrolki. Zróbcie dokładne filmiki z każdej strony, z każdego boku, z przodu, z tyłu, ponieważ to Was zabezpieczy przy oddawaniu samochodu przed ewentualnymi stresującymi sytuacjami, że na przykład jakieś uszkodzenie to akurat Wy zrobiliście, czy nie. Także na pewno rekomenduję Wam zrobienie właśnie takiej dokumentacji w postaci filmów, sprawdzenie stanu opon, sprawdzenie, czy macie niezbędny sprzęt, taki jak trójkąt ostrzegawczy, apteczkę, koło zapasowe, lewarek do zmiany, sprawdzenie poziomu płynów, poziomu oleju, a także działanie świateł, tak żebyście już później wyjeżdżając na drogę po prostu cieszyli się tą jazdą, a nie stresowali ewentualnymi jakimiś awariami.
No i tutaj kolejna sprawa. Dopytajcie firmę, czy w razie na przykład jakichś sytuacji awaryjnych ta firma Wam pomoże, na przykład jeżeli będzie jakiś wypadek, czy jeżeli to auto Wam się zepsuje, czy pomoże Wam znaleźć mechanika tam, gdzie się udacie, w jaki sposób możecie dokonywać takich zgłoszeń i czy takie zgłoszenia możecie dokonywać na przykład przez całą dobę. Mam nadzieję, że te rzeczy, które dzisiaj Wam tutaj przedstawiłam, troszeczkę Wam rozjaśniły, w jaki sposób wypożyczyć auto. No i co, jeżeli zdecydujecie się na podróżowanie na własną rękę, to życzę Wam szerokości, życzę Wam bezpiecznego podróżowania i do zobaczenia pod tureckim słońcem. Buziaki, pa pa!